Czy Wam też mimo tego świątecznego, na pozór radosnego okresu zdarza się chodzić bez celu od okna do okna, zapalać, gasić światło, czuć jakąś pustkę w sobie, a na dźwięk melodii, które przypominają tematy związane z Formułą 1, stawiacie uszy jak młody owczarek niemiecki? Jeżeli tak właśnie jest, to dopadł Was klasyczny syndrom odstawienia. Ostrzegam, że będzie jeszcze gorzej, bo od ostatniego wyścigu minęło niespełna miesiąc, do kolejnego prawie 2,5. Sytuację mogły poprawić prezenty pod choinką i kto się tych prezentów doczekał, a kto na nie jeszcze musi poczekać. O tym porozmawiamy sobie już za chwilę, więc tradycyjnie nie oddalajcie się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest piątek, 27 grudnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Świąteczne prezenty to był taki temat, który gdzieś nas mocno interesował, bo w tym świątecznym okresie mieliśmy się dowiedzieć, jak będzie wyglądała niedaleka i ta dalsza przyszłość Roberta Kubicy. Ten temat omówimy sobie za chwilę, bo tutaj również bardzo dużo ciekawych informacji pojawiło się w ostatnim czasie, czy dotarło do mnie, bo nie są jeszcze one w takim powszechnym obiegu. A na początek osoba, która chyba te święta będzie pamiętać wyjątkowo, Charles Leclerc, ten młody kierowca podpisał kolejny kontrakt z zespołem Ferrari, związał się z zespołem z Maranello aż do 2024 roku. Myślę, że przyszłość tego młodego kierowcy, przynajmniej ta finansowa, jest już ustawiona, bo dzięki tej nowej umowie Charles Leclerc ma zarabiać od 7,5 nawet do 9 milionów euro za sezon, więc myślę, że Charles Leclerc tutaj może o swoje finanse, o swoją przyszłość finansową być spokojny. Natomiast no, wiele osób podkreśla, że to Ferrari dało jasny sygnał, na kogo stawia, z kim wiąże swoją przyszłość. Oczywiście tak właśnie jest, choć ten pięcioletni kontrakt wydaje mi się trochę podejrzany i z jednej, i z drugiej strony. 5 lat to jest bardzo długi okres, jeżeli chodzi o Formułę 1 i wydaje mi się, że tutaj i jedna, i druga strona chciała znaleźć jakiś punkt graniczny, punkt, który będzie wnosił pewną zmianę i to właśnie rok 2025, potem 2021, który również przed nami, ma być takim punktem, kiedy znowu coś się będzie zmieniać. Mówi się o tym, że w 2025 roku pojawią się nowe jednostki napędowe, więc znowu na rynku kierowców może dziać się bardzo dużo. Ten balans na rynku może zostać mocno zaburzony, możemy mieć bardzo wiele zmian. Ta rewolucja 2021 bez Charlesa Leclerca i bez jednego wolnego fotela, jeżeli chodzi o zespół Ferrari, ale to, co dla wielu dzisiaj wydaje się błogosławieństwem, może być przekleństwem dla tego młodego kierowcy. Nie wiem, jak wygląda ten kontrakt. Wyobrażam sobie, że w nim jest naprawdę bardzo wiele punktów, które pozwalają zarówno jednej, jak i drugiej stronie wyjść z tej współpracy.
Ale jeżeli te punkty zostały mocno narzucone przez Ferrari, czyli nie dają temu młodemu kierowcy zbyt dużo wolności, jeżeli chodzi o zakończenie tej współpracy, to jeżeli Ferrari nadal nie będzie w stanie wygrywać, to Charles Leclerc może żałować decyzji, którą właśnie podjął wspólnie ze swoim menadżerem, żeby związać się z Ferrari na kolejnych 5 lat, bo w tym okresie w Formule 1 może się bardzo dużo zmieniać. Widzimy, jak mocno do góry idzie chociażby zespół McLarena. Inne zespoły mogą dojść do głosu, a Charles Leclerc zostanie z Ferrari, będzie kolejnym kierowcą, który poświęci bardzo dużo czasu, bardzo dużo energii, włoży całe serce w ten projekt, tak jak zrobił to Fernando Alonso, tak jak robi to teraz Sebastian Vettel i nie uzyska tej jedynej prawdziwej nagrody dla kierowcy Formuły 1, jaką jest tytuł mistrzowski. Zobaczymy. Myślę, że największym wygranym tej sytuacji jest Nicolas Todt, ten młody jeszcze menadżer. Dla niego ta umowa z jednej strony zabezpiecza interesy tego swojego młodego, również młodego podopiecznego, z drugiej strony to jest przykład skuteczności działania tego menadżera i wyobrażam sobie, że dzisiaj w kolejce do jego gabinetu ustawią się młodzi kierowcy, rząd młodych kierowców bądź rodziców młodych kierowców, którzy będą chcieli, żeby znaleźć się pod tym parasolem roztoczonym przez młodego. To o tym się dużo nie mówi, ale to chyba Todt jest największym wygranym. Tak młodemu kierowcy zapewnić tak pewną przyszłość w najbardziej historycznym, najbardziej prestiżowym zespole Formuły 1, o którym marzy każdy, nawet ten doświadczony kierowca, to jest duża sztuka i tutaj trzeba przyznać, że Todt mocno popracował, żeby dać swojemu kierowcy właśnie takie możliwości, taką stabilną platformę do rozwoju, do dalszego zaskakiwania również nas, dawania nam radości z tego, co oglądamy na torze, do rozwoju przede wszystkim do tego, żeby stawać się lepszym kierowcą. Myślę, że tych narzędzi w Ferrari nie zabraknie, ale czy będą to narzędzia na tytuł mistrzowski? No na to pytanie na dzisiaj nie ma odpowiedzi, musimy poczekać. 5 lat to sporo czasu, ale Ferrari od wielu lat boryka się ze swoimi własnymi problemami, ze swoimi własnymi demonami, które nie pozwalają temu zespołowi na to, żeby w końcu odegrać pierwsze skrzypce w Formule 1. A teraz idziemy do tego drugiego tematu świątecznych prezentów. Ten prezent właśnie miał nam przynieść Orlen tak naprawdę. Tutaj mieliśmy otrzymać odpowiedź na pytanie, co z Robertem Kubicą, co dalej będzie działo się z polskim kierowcą. Wiemy o tym, że ta przyszłość związana z DTM-em wygląda dość bezpiecznie. Tam jeden bądź nawet więcej foteli ma być jeszcze dostępnych dla kierowców, w tym jeden właśnie dla Roberta Kubicy. Ale jak wygląda ta ścieżka związana z Formułą 1? No tutaj to pytanie ciągle nie znalazło odpowiedzi i z tego, co udało mi się dowiedzieć, do końca roku nie otrzymamy żadnych informacji. Te rozmowy, które właśnie się toczą z zespołem Alfa Romeo, o których powiedziałem Wam jako jeden z pierwszych oczywiście, końcem października jedno ze francuskich mediów wspomniało o tych rozmowach pomiędzy Robertem Kubicą a Alfa Romeo, ale myślę, że ten obszar, jeżeli chodzi o aktualne negocjacje, to jest zupełnie nowa karta w tym wszystkim. A dlaczego tak uważam? No wszystko zmieniło się w momencie, kiedy fuzja pomiędzy FCA a PSA, czyli koncernem Fiat Chrysler i koncernem, nazwijmy go w skrócie Peugeot, doszła do skutku. Tutaj zmieniło się bardzo wiele. To właśnie sytuacja związana ze zmianami na rynku samochodów, ale samochodów drogowych spowodowała, że zmieniła się pewna dynamika, jeżeli chodzi o to, co dzieje się również w Formule 1. Wiemy, że FCA ma w Formule 1 zespół Ferrari, że ma w Formule 1 również zespół Alfa Romeo. Wprowadziło niedawno ten zespół. Ten nowy projekt miał pozwolić jeszcze lepiej sprzedać samochody Alfa Romeo, poprawić sytuację, bo wiem, że ta sytuacja nie jest najlepsza, ale fuzja zmieniła bardzo dużo. A dlaczego? Kluczem czy punktem wejścia dla Orlenu w projekt Alfa Romeo, czy tak naprawdę w Saubera, bo Sauber Motorsport to nadal jest ten podmiot, który jest podstawą tego zespołu wyścigowego. Punktem wejścia jest Shell tak naprawdę. Orlen mógłby zastąpić Shella i tutaj mówię to z pełną odpowiedzialnością. A dlaczego? A dlatego, że Shell, wchodząc we współpracę komercyjną z Sauberem, czy wspierając projekt Alfa Romeo na wyraźną prośbę ze strony koncernu Fiata, dofinansował ten zespół dość sporą kwotą, natomiast za to dofinansowanie otrzymał możliwość czy gwarancję tak zwanego pierwszego napełnienia. Chodzi o to, że samochody, które wyjeżdżają z fabryki, będą napełniane płynami Shella. I taka umowa funkcjonowała w trakcie roku, który właśnie mija. I ta umowa mogłaby funkcjonować dalej, gdyby nie fuzja. Fuzja wszystko zmienia. Fuzja powoduje, że tej gwarancji dla Shella nie ma. A co za tym idzie? Shell, mimo że chciałby nadal być zaangażowany w ten projekt wyścigowy komercyjnie, bo tutaj trzeba otwarcie powiedzieć, że Shell nadal pozostanie dostawcą paliw, olejów dla zespołu Alfa Romeo, tak samo jak jest dostawcą dla zespołu Haasa. Tutaj nie będzie żadnej zmiany, tutaj nie ma możliwości zmiany. Tak wyłączy się prawdopodobnie z tego członu komercyjnego tej tej współpracy. To jest właśnie szansa dla Orlenu. Dlaczego się wyłączy? Jeżeli tej gwarancji nie będzie, to tak naprawdę Shell nie ma powodu, żeby wspierać kolejnymi transzami finansowymi projekt Alfa Romeo. To była taka umowa, która też dużo nam mówi na temat tego, jak koncern FCA chciał sfinansować tą jeżdżącą reklamę dla marki Alfa Romeo. On nie chciał finansować tego z własnej kieszeni, on chciał sfinansować to cudzymi pieniędzmi tak naprawdę, oferując Shellowi możliwość tego pierwszego napełnienia. No, stara prawda mówi, że lepiej <laughs> finansować z cudzych niż z własnych pieniędzy i tak właśnie było tutaj. I jeżeli teraz FCA w krótkim czasie nie znajdzie sposobu na to, żeby zachęcić Shella do pozostania w tym projekcie, no to nie wiemy, jaka będzie przyszłość tego całego projektu. Wtedy te kilka milionów euro rocznie FCA będzie musiała wydać z własnej kieszeni, żeby sfinansować projekt Alfa Romeo, a mówiło się już dużo o tym, że ten projekt Alfa Romeo może niedługo się zakończyć. Te wszystkie umowy, które zostały zawarte, mimo że były wieloletnie, wymagają corocznego potwierdzenia. Tutaj na korzyść Orlenu może grać właśnie ten koniec roku, ten krótki horyzont czasowy, który jest potrzebny, żeby na nowo te wszystkie rzeczy poukładać. Umowy wymagają przedłużenia, wymagają tak zwanego klepnięcia, ale jeżeli zabraknie czasu lub zabraknie rozwiązań, zabraknie propozycji, no to Sauber nie będzie nadal chciał iść w taką, Shell nie będzie chciał iść w taką współpracę i nie wiemy, jak zachowa się Sauber, jeżeli tych gwarancji dalszego wsparcia finansowego nie będzie. Sytuacja jest bardzo ciekawa, sytuacja jest bardzo dynamiczna. Z tego co wiem, na ten okres świąteczny sytuacja jest zamrożona. Rozmowy, dyskusje prawdopodobnie wrócą, zrobią się znowu bardzo gorące po nowym roku i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ta opcja wejścia dla Orlenu, ten punkt zaczepienia jest, ale nadal wszystko jest w pewnym zawieszeniu. Niektóre media, La Repubblica napisała w ostatnich dniach, że to w zasadzie już jest pewnik. Niestety, niestety jeszcze wszystko się tak naprawdę decyduje. Wszystko decyduje się na najwyższych szczeblach włoskiego koncernu. Zobaczymy, jakie tam pojawią się decyzje. To wszystko zbiega się również z bardzo ciekawą wypowiedzią menadżera, a potem samego kierowcy Marcusa Ericssona. Menadżer Ericssona powiedział, że jego podopieczny chce się skupić w pełni na programie wyścigowym w serii IndyCar. Ericsson powiedział, że rzeczywiście tak jest, ale dodał, że on chciałby utrzymać współpracę, kontakt z Sauberem. No, nie będzie to forma kierowcy, forma współpracy, jeżeli chodzi o kierowcę rezerwowego czy kierowcę rozwojowego. Natomiast taka forma współpracy, jakiś link nadal ma pozostać aktywny na wypadek, chociażby gdyby ten program wyścigowy w IndyCar nie był tak udany, jak kierowca tego oczekuje, czy tych wyników nie byłoby tak dużo. I tutaj jedno z pytań, o które poprosiłem Was na Twitterze. Patryk pyta, czy w rozmowach z zespołami kluczem nie były ustalenia dotyczące miejsca dla Roberta od 2021 roku. Może są jakieś przecieki. Wydaje się to istotną sprawą dla Orlenu.
Na pewno znalezienie dla Roberta najlepszego możliwego miejsca jest priorytetem dla Orlenu, ale czy najważniejszym? Zastanówmy się. Koncern chce pozostać w Formule 1 na wiele lat. On szuka takiego pewnego projektu, pewnej inwestycji, nie chce popełnić tych samych błędów, które zostały popełnione przy Williamsie. Mówiąc błędy, mam na myśli tylko to, że ten projekt nie dał efektu sportowego, nie dał 100% tego, czego oczekiwano. Orlen chce mieć partnera, z którym będzie mógł współpracować przez lata i przez lata budować swoją markę, realizując przy tym te wszystkie plany związane z połączeniem dwóch dużych polskich podmiotów, jak również ekspansją na szczególnie europejskie rynki. I to właśnie taki pewny partner może mu zapewnić, więc myślę, że większym priorytetem będzie znalezienie stabilnej platformy do promocji w kolejnych latach za pośrednictwem Formuły 1 niż znalezienie Robertowi fotela wyścigowego w 2021 roku, choć ten link pomiędzy Robertem a Orlenem jest również bardzo ważny, bo to właśnie Robert wprowadził Orlen na te salony Formuły 1 i tutaj wielokrotnie padały deklaracje, że tylko z Robertem ta dalsza współpraca, dalsze pozostanie w Formule 1 ma sens. Rok 2021 to będzie rok dużej rewolucji, na pewno będzie duża rotacja, to o czym już mówiłem, na rynku kierowców, ale czy Robertowi uda się, czy jest realna szansa na to, że po raz trzeci wejdzie do Formuły 1? No szanse są, mówiąc otwarcie, niewielkie, ale w przypadku Roberta nigdy nie wiadomo, nigdy nie należy definitywnie zamykać pewnych drzwi, bo Robert pokazywał wielokrotnie, że potrafi te drzwi ponownie otworzyć i zaskoczyć wszystkich. A teraz wracamy trochę do przeszłości Roberta Kubicy, w zasadzie teraźniejszości, bo do końca roku Robert Kubica jest związany z Williamsem. Williams sprzedał większość udziałów, pakiet większościowych udziałów Williams Advanced Engineering. To był ten pion inżynieryjny Williamsa, który bardzo mocno się rozwijał w ostatnich latach. To był ten pion, który również zasypywał dziurę finansową, jeżeli chodzi o budżet zespołu wyścigowego. Tutaj serwis racefans.net opublikował bardzo ciekawe informacje dotyczące budżetów zespołów. Myślę, że temu jeszcze poświęcę oddzielne wydanie magazynu, żeby się przyjrzeć, jak to wszystko wygląda przy poszczególnych zespołach. Te dane są naprawdę bardzo interesujące. Ale tutaj Williams miał stratę 25 milionów euro, jeżeli chodzi o zespół wyścigowy. Właśnie te straty pokrywał z tego, co wypracował Williams Advanced Engineering. Ten pion, jeżeli chodzi o całą stajnię Williamsa, jeżeli chodzi o ten projekt Williamsa, poszedł w inne ręce. No, oficjalnie padły deklaracje, że dzięki temu, że pojawił się inwestor, ten dział będzie mógł się rozwijać. To był dział, który rozwijał się bardzo dynamicznie i myślę, że to podbieranie pieniędzy nie wpływało bardzo dobrze na jego rozwój, raczej przeciwdziałało temu rozwojowi. Teraz, jeżeli ten pion będzie w odpowiednich rękach, będzie miał odpowiednie finansowanie i nikt nie będzie wybierał mu z kasy, to szansa na rozwój jest jeszcze większa. A były tam małe sukcesy, jak chociażby zaopatrywanie czy wygranie kontraktu w Formule E na zaopatrywanie w baterie, więc naprawdę dzieją się tam dobre rzeczy. Z odpowiednim finansowaniem myślę, że powinno być jeszcze lepiej. No ale tak jak już wspomniałem, Williams Advanced Engineering zasypywał tą dziurę finansową w budżecie Williamsa i to zdarzało się w przeszłości wielokrotnie. Co będzie teraz? No wygląda na to, że mamy do czynienia z takim dużym nabraniem powietrza przez Williamsa. Ta sprzedaż na pewno pozwoli zapełnić konta przynajmniej na jakiś czas, konta Williamsa i kontynuować tą operację wyścigową. No i celem jest przetrwanie roku 2020 i doczekanie tego nowego podziału zysku. Czy to się uda, czy ten duży łyk powietrza wystarczy na to, żeby dojść do tego momentu, kiedy ta rzeczywistość finansowa będzie bardziej stabilna. Zobaczymy. Williams dużo ryzykuje, szefostwo Williamsa bardzo dużo ryzykuje takim krokiem, no ale widocznie innego rozwiązania, innej możliwości nie ma. Ale tutaj mówi się też, że chociażby te środki, które nie wpłyną z tytułu współpracy z Orlenem, zostaną zapewnione przez firmę Rokit, która będzie chciała oprócz reklamowania swoich telefonów, swoich smartfonów na samochodach Williamsa, promować swoją markę związaną z napojami. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. W ogóle ta marka bardzo dobrze się rozwija, czy pojawiła się w ostatnim czasie w bardzo wielu różnych gałęziach sportu. Widać, że presja na promocję jest bardzo duża. No i zaplecze finansowe też musi być, skoro te umowy wchodzą w życie i funkcjonują. A teraz temat, który wywołaliście Wy tak naprawdę swoimi pytaniami. Temat związany z przyszłością transmisji Formuły 1 w otwartej telewizji. No tutaj dyrektor TVP Sport, myślę, że rozwiał wszelkie wątpliwości, powiedział, że jeżeli Roberta nie będzie, to i transmisji wyścigów Formuły 1 nie będzie w otwartej telewizji. No, zmartwiło mnie to trochę, bo nie ukrywam, że te ostatnie miesiące były dla mnie bardzo aktywne, bardzo ciekawe. To było fantastyczne przeżycie, ale nie jest to takie zmartwienie, które nie dawałoby mi spać po nocach. A teraz konkretne pytanie, które wywołało ten temat tak naprawdę. TVP kończy transmisję na swoich kanałach, czyli niestety wracasz do punktu wyjścia. Z Eleven nikt nie dzwonił. No i tutaj trochę błędne myślenie. Nie wracam do punktu wyjścia. Ten rok, tak jak już powiedziałem, to był niezwykły rok dla mnie. To był rok, w którym mogłem się bardzo wiele nauczyć. Mogłem zdobyć ogromne doświadczenie. Poznałem bardzo wielu ludzi. Te kontakty, które w tym czasie się zrodziły, to jest coś, czego nie da się w żaden sposób przełożyć na finanse. Nie da się tego z niczym porównać. To jest doświadczenie, które zostanie ze mną już na zawsze, jeżeli chodzi o kontakt z Eleven. Myślę, że takiego kontaktu nie będzie. Eleven ma swój zespół ludzi, którzy pracują od lat przy wyścigach Formuły 1 i tutaj myślę, że nie ma sensu zmieniać czegoś, co działa dobrze, co zbiera dobre opinie ze strony fanów. Ale jak będzie wyglądała ta przyszłość związana z Formułą 1 w TVP? No tutaj jeszcze do końca chyba pewności nie ma. Padło też pytanie o serię DTM. No i tutaj również odpowiedź nie była jednoznaczna. Piłka została odbita w kierunku Orlenu. Tutaj jeżeli Orlen chciałby promować tą serię, chciałby promować Roberta w tej serii wyścigowej, chciałby, żeby ta seria była pokazywana na szerszym ekranie, to myślę, że muszą za tym iść odpowiednie środki finansowe. Zobaczymy, jak będzie. Seria DTM ma się doczekać własnej platformy VOD, na której będzie można oglądać wyścigi, także no myślę, że wszystko przed nami. Dużo będzie właśnie zależało od tych decyzji, które zapadną w najbliższym czasie. To pytanie zadał Laki 888, natomiast Jackson pyta, jak oceniasz rok 2019 w swoim wykonaniu, włącznie z udziałem w studio TVP Sport? No myślę, że od oceny tego wszystkiego jesteście wy. Ja starałem się wykorzystać te swoje 5 minut najlepiej, jak to wszystko, jak to było po prostu możliwe. Słyszałem różne opinie, ale <laughs> na początku tej przygody dostałem jedną dobrą radę. Jeżeli twój wydawca jest z ciebie zadowolony, to nie ma powodu, żebyś martwił się tym, co się dzieje, żebyś martwił się innymi opiniami. I tak rzeczywiście było. Te oceny zarówno dyrektora TVP Sport, które mogliście przeczytać w jednym z ostatnich wywiadów odnośnie całego projektu Formuły 1 w TVP, były bardzo dobre. Ja również usłyszałem kilka ciepłych słów i na początku, i w trakcie, i na zakończenie tego projektu, więc myślę, że było bardzo dobrze, ale to Wam pozostawiam ostateczną ocenę. A jeżeli chodzi o taki temat kończący, to Jacek pyta, czy rok 2020 będzie kalką 19, czy możemy spodziewać się większych zmian? No ja myślę, że jeżeli chodzi o te zmiany, będzie ich trochę. Na pewno McLaren mocno idzie w górę i McLaren może namieszać w roku 2020. Jeżeli chodzi o czołówkę, myślę, że również Red Bull będzie bliżej Mercedesa. To jest projekt, szczególnie patrząc na to, co robi Honda, który rozwija się bardzo, ale to bardzo dobrze. No i Haas i Williams to są zespoły, które muszą się poprawić, które są w sytuacji praktycznie bez wyjścia. Oba zdają się mieć nóż przyłożony do gardła i ten sezon może być decydujący, jeżeli chodzi o to, jak to wszystko się rozwinie w najbliższej przyszłości. Tyle na dzisiaj. Do Williamsa jeszcze wrócimy, bo chodzi mi po głowie taki materiał, którym podsumuję, czy przybliżę Wam te ostatnie tygodnie, dni, godziny przed tymi nieudanymi zimowymi testami i pokażę Wam, gdzie, konkretnie gdzie nie tyle popełniono błędy, co doszło do Rozjechania się tego grafika testowego, który na początku wyglądał bardzo bezpiecznie, w taki sposób, że zamiast samochodu na torze, kiedy wszyscy już kręcili kółka, samochód nadal znajdował się w fabryce inżynierowej, gorączkowo drapali się po głowach, żeby rozwiązać pewne problemy z tym samochodem. O tych problemach też chciałbym powiedzieć kilka słów więcej niż padło do tej pory. Myślę, że to w niedalekiej przyszłości. A dzisiaj Wam już dziękuję za uwagę, że byliście ze mną po raz kolejny. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.